Hamburg, 30 listopad 2021. Jesteśmy przed kościołem Świętego Józefa. Jest godzina 18. Miałam takie szczęście, że mogłam się pomodlić przy figurze Matce Boskiej Nadziei w mieście Maryi, które wyszczepiają. Matko Boża, Ty wszystko widzisz. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Świętego Andrzeja. Dzień niezwykły. Jezu, ufam Tobie. Matko Bożka Nadziei, wspomóż nas, katolików w Hamburgu, gdzie zamknięto kościoły tylko dla wyszczepionych, a tutaj, w tym kościele, zaczął grać swoją straszliwą rolę Franciszek 12 października w 1986 roku, kiedy Karol Wojtyła zwoływał spotkanie w Asyżu. Wszystko zaplanowane w przerażającym planie, który trwał 527 lat. Tak trudno bez świętych kapłanów. Bogu dziękujemy za księdza Wodzaka, którego dzisiaj odwieziono. Nasz kochany kapłan był krewnym biskupa Rosentretera, który urodził się kilka dni po urodzinach świętej Bernadetki 13 stycznia w 1844 roku. Był to brat dziadka księdza Wodzaka. Czterech braci zostało kapłanami. Ksiądz Wodzak urodził się Przy Królewcu 29 czerwca 1939 roku. Jako pięcioletni chłopczyk był na wygnaniu, umarł jego braciszek, umarł jego tata. Tutaj w Hamburgu, w mieście wygnania i śmierci świętego papieża, był jedynym kapłanem z Bractwa Piusa X, który budował ten prawdziwy kościół. Bóg wszystko widzi. Biskup Rosentreter wyświęcił na kapłana w 1914 roku księdza Bronisława Komorowskiego. Kasyna. Zmienił wszystko. Razem z Bronisławem Marią Komorowskim tańczyli w Pelplinie 29 kwietnia 2014 roku. I ten człowiek położył olbrzymi bukiet kwiatów na grobie biskupa Augusta Rosentretera. Bronisław Komorowski. Przejęli wszystko, ale my mamy wiarę, tak jak mówi nasz ksiądz Michał Woźnicki. Bogu dziękuję za księdza Michała Woźnickiego, urodzonego 20 stycznia w 1966 roku w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie wychowywał się ksiądz Józef Woźniak, urodzony 7 lutego w 13 roku w Hamburgu. Jak była wielka wiara tego kapłana, który został kapłanem w 1939 roku, jego pierwsza placówka była Owińska. W Owińskach był świadkiem zamordowania 11 listopada 1939 ponad 1000 pacjentów. Potem Fort, potem obóz Dachau, potem znowu Hamburg, gdzie był duszpasterzem, kapelanem w szpitalach, w obozach. Sam postawił 400 krzyży.
A od 1 lipca 1961 roku był proboszczem w Tulcach. Tam, gdzie pielgrzymuje nasz ksiądz Michał Woźnicki. Tego samego dnia, co ksiądz Michał Woźnicki urodził się w Bremen obecny burmistrz Hamburga Tschentscher, który wyszczepia wszystkich na usługach władców świata. A rezyduje na ratuszu, który stoi na klasztorach. Na klasztorach, którzy fundował pradziadek polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej Adolf IV Schauenburg. W 1230 roku świętej Marii Magdaleny Franciszkanów, a w 1237 Dominikanów, gdzie był święty Jacek, był biskup Bruno, jego brat, założyciel Braniewa i wiele miejscowości, pośrednik wielu klasztorów, jako nuncjusz papieski właściwie. Braniewo, od niego się nazywa Braniewo, gdzie patronką jest Braniewa święta Katarzyna Aleksandryjska, która również była patronką Dominikanek. Tam, gdzie teraz broni mszy świętej ksiądz Michał Woźnicki, był to klasztor z 1282 roku. Do księdza Michała Woźnickiego pielgrzymowałam z Dachau, z księdzem Michałem Woźniakiem, którego zamordowano w Dachau. Dla niego ziemię załatwiałam w 2016 roku na parafii świętego Piotra i Pawła w Pędzicach. Wszystko pozmieniali, wszystko poprzejmowali. Wy macie kościoły, a my mamy wiarę. Wyszkolili swoich. Takim jest urodzony w Izraelu Żyd, syn Żydów z Ostrowa Wielkopolskiego. Ale żeby on funkcjonował jako duszpasterz, jako ojciec duchowny w Kaliszu, seminarium duchownego, zamordowali Polaka 9 sierpnia w 1983 roku w Gdańsku. Jacka Stefańskiego powstał zespół Bez Jacka. I ten Żyd z Izraela, zainstalowali go jako ojca duchownego w seminarium duchownym w Kaliszu. Nie ma seminarium duchownego, a on jest jako polski ksiądz.
Matko Boża, Królowo Świata, wszystko widzisz. Wszyscy męczennicy wszystko widzą. Papieżu Benedykcie V, który umarłeś w Hamburgu, wszystko widzisz. Jezu miłosierny. Był tutaj w niedzielę Bożego Miłosierdzia, został wystawiony obraz Jezu ufam Tobie wedle wizji Jana Bosko. Oparty na Eucharystii i na Maryi. Kościoły zamknięte, nie ma Eucharystii, tylko dla wyszczepionych. Wszystko zamarło. W Dachau jako jedyny świadek jest Żyd z Izraela. 100 osób obsługuje obóz, gdzie nie ma prawdy. 18 sierpnia w 2020 roku w Dachau przybyła delegacja Izraela nad obozem Dachau. Latały samoloty izraelskie. A tutaj w tym kościele zaostrzyli przepisy sanitarne i ustalili, że największym świętym koronawirusa jest Jan Paweł II. Pełno jego obrazków. A to była minister obrony, którą ustanowili 17 lipca w 2019 roku tutaj w Hamburgu jako minister obrony Merkelowej. Urodziła się 9 sierpnia w 1962 roku, czyli w rocznicę likwidacji 527 katolickich Żydów razem z Edytą Stein. A tego dnia mamy świadectwo cudownego medalika w obozie koncentracyjnym Dachau. Jest tam dwóch kapłanów, którzy są świadkami. Przybyli z transportem świętego Maksymiliana Kolbe.